Właściwie co to znaczy pomagać? No, wszedłem na Ćwilin, poradziliśmy sobie wszyscy, w całym gronie tutaj ze studentami, ale bardzo dużo nad tym się zastanawiałem. Czasami bowiem zdarza się tak, że kiedy pomagam, to tak naprawdę szkodzę. Kiedy na przykład pomagam żebrakowi na ulicy, to prawdopodobnie ktoś, kto potrafi tak skutecznie w tych sekundach, ułamkach sekund przekonać mnie, żebym mu pomógł, jest profesjonalistą. Więc ja finansuję jego stanowisko pracy i on ma zawód. Często ludzie tak pomagają, że innych demoralizują. Tworząc Szlachetną Paczkę, w jakimś sensie chciałem odciąć się od wielu form pomagania, które nie prowadzą do tego, żeby było lepiej, tylko żeby było gorzej. Takim strasznym przykładem demoralizacji jest pomoc, która poszła do Afryki. Najpierw, kiedy były informacje o głodzie w Afryce, przywieziono tam żywność. Ludzie wyszli po tę żywność i już oduczyli się żyć normalnie. Potem pomyślano, że będzie się im pomagało wtedy, kiedy wybuduje się dla nich zakłady pracy. Powstały więc fabryki, ale przecież ci ludzie nie byli nauczeni pracować w fabrykach, więc je rozkradli. I teraz Afryka jest kontynentem w wielu obszarach, w wielu krajach totalnie zdemoralizowanych przez to, jak udzielono tam pomocy. Ludzie nie potrafią żyć już tak jak kiedyś, normalnym życiem, ale nie potrafią też przyjąć tego, jak im się oferuje pomoc. Dlatego uważam, że jak pomagasz, to naprawdę się bardzo zastanów, czy twoja pomoc przyniesie prawdziwą pomoc.